Rafał Nobis wydał ponad pół miliona złotych na jedną kartę ocenioną przez P S A. Jaka to karta? Jak wyglądał zakup? Dowiecie się wszystkiego w tym filmiku, a teraz kliknij w subskrybuj, aby nie przegapić nowych filmów o Pokemonach na kanale Hikomikos.
Cześć, witam wszystkich, tu Hikomikos, a gościem dzisiejszego odcinka jest Rafał Nobis, kolekcjoner, pasjonat kart Pokémon, P S A, właściciel sklepu Pokemon Shop kropka p l. Co ty masz ładnego, kolego?
A taką piękną kartę, pokażę ją bliżej do kamery.
Pokaż, pokaż, bo...
Kamera numer jeden. <laughs> Kamera numer dwa.
Nie no, dzisiaj to jesteśmy w pełni przygotowani.
Tak, robi wrażenie.
Mogę podtrzymać?
Dobra.
Ło, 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 panie! Co ty?
Proszę.
Dziękuję.
I do kamery powiedz coś.
Może by to była dziesiątka, jakbyś otworzył.
No pewnie, że byłaby dziesiątka. Otwieraj, pokazuj, pokazuj do kamery. Tu do kamery, tam do kamery.
Mogę prosić uroczą asystentkę o pomoc? Wszystko tu jest ok. Tylko to przebarwienie na bulbie tu. Widzisz takie niebieskawe?
Ale one tak były drukowane. To jest jakość z zeszłego tysiąclecia.
No właśnie. No właśnie, tak były drukowane pierwsze karty Pokémon. Z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Bulbasaur Koro Koro za najlepsze zdjęcie w konkursie Pokémon Snap.
Tadą.
No ale wiesz co, jak pokazywałeś mi kartę, to widziałem wszystkie zdjęcia z przodu, a myślałem, że tył jest gówniany, a tak naprawdę to jest dobrze.
Nie, tył jest sympatyczny. Tył jaki jest, każdy widzi.
Wszystko jest git, no. Ja nie wiem, dlaczego ta karta dostała dziewiątkę.
Proszę. To co, może powiem, dlaczego dostała dziewiątkę.
No, skoro jesteś specjalistą od gradingu, no to czekamy.
To tak. Ona została wydrukowana w dwudziestu egzemplarzach. Jest to karta z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, tak jak tutaj prowadzący powiedział. I ona została w dwudziestu egzemplarzach przekazana osobie, która wygrała konkurs Snapa w właśnie dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. I te karty były drukowane na jednym arkuszu. Jak były drukowane na jednym arkuszu, to no, trudno osiągnąć dobrą jakość, drukując jeden wielki kawałek papieru. Dlatego dziesiątki z Bulbasaura nie ma i to jest najwyższa możliwa ocena, jaką ta karta osiągnęła. Natomiast dlaczego ona nie jest dziesiątką? Najprawdopodobniej dlatego, że P S A trochę się boi dać dziesiątki. No, to jest karta, którą bardzo mocno widać na świeczniku. Karta, o której będzie głośno się mówić, tak jak wszystkie karty z tego setu. Więc dla P S A no, małym ryzykiem jest dać jakiemuś tam Charizardowi dziesiątkę, ale już takiemu Bulbasaurowi z, z, ze serii, z serii Snap, no to, no to by było duże ryzyko, jakby dali dziesiątkę, bo każdy by się czepiał minimalnych mankamentów, mimo że w swoim życiu widziałem dziesiątki, jak i nie setki dziesiątek, które wyglądały gorzej od tej, które miały gorszy centering, które miały więcej whiteningu, które miały więcej przebarwień, dekoloryzacji i tak dalej. Więc y, śmiało ta karta mogłaby być dziesiątką, ale myślę, że ze względu na jej status wolą się zabezpieczyć i takiej dziesiątki po prostu nie dać.
Pytania? Nie, już starczy. Twój limit dotykania tej karty się skończył.
Czas, czas się wyczerpał.
Tak.
Dobra. Wiele osób wie, że karty P S A są bardzo drogie. To jest na przykład dziewiątka. Wydrukowano jej dwadzieścia sztuk na świecie. Powiedz mi, leciałeś specjalnie z Warszawy do Nowego Jorku.
Tak.
Spotkanie w Central Parku. Masz wszystko udokumentowane.
Tak. Tak. To w ogóle się wzięło stąd, że ja chciałem mieć kolekcję wszystkich Bulbazaurów.
Mhm.
No i ta karta była takim marzeniem, które wydawało mi się, że nigdy go nie zrealizuję. <clears throat> Bo tak jak powiedzieliśmy, dwadzieścia wydrukowanych sztuk. I jest to taka karta, której nikt nie chce sprzedać, bo jest ich tak mało, że jak ktoś już ją ma, to wie, że jeżeli się jej pozbędzie, jeżeli ją sprzeda, to już nigdy w życiu więcej jej nie będzie w stanie zakupić, albo to prawdopodobieństwo jest bardzo znikome.
Mhm.
Ta karta tylko pięć razy, mimo że była wydrukowana w dwudziestu egzemplarzach, to tylko pięć razy, a licząc od mojego powrotu z Nowego Jorku sześć razy uderzyła rynek.
Mhm.
Więc ja namierzyłem wszystkich tych, którzy tę kartę mają, czy to w rawie, czy to zgrejdowaną, i do każdego z nich napisałem ze swojego profilu na Instagramie, że jestem zainteresowany taką kartą, że mam obsesję na temat Bulbazaurów, że jestem kolekcjonerem z Polski i że chcę tę kartę kupić. Każdy kolekcjoner mi odmówił niezależnie od kwoty. Natomiast ostatni gość, z którym rozmawiałem, jest to kolekcjoner, z którym już miałem do czynienia, jeżeli chodzi o transakcje.
Mhm.
Swego czasu w dwa tysiące dwudziestym roku coś tam zrobiliśmy, jeżeli chodzi o zakup i sprzedaż. Ja mu zaproponowałem swoją cenę, on się na nią absolutnie nie zgodził, powiedział, że chce dwadzieścia pięć procent więcej.
Aha.
Jak ja zobaczyłem, że on chce dwadzieścia pięć procent więcej, ale no jednak y, uda się to sprzedać, to w ogóle zgodziłem się już bez żadnej negocjacji. Zgodziłem się na tę kwotę, którą chciał, czyli sto dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Y, Po dzisiejszym kursie jest to jakieś pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych tutaj w ręku. Więc nie! <laughs> więc, więc, więc szał.
<laughs>
Natomiast no nie mogłem się pogodzić z tym, żeby wysłał mi to kurierem, bo bałem się, co się stanie, jeżeli paczka na przykład zaginie, albo zostanie uszkodzona, albo ktoś ją ukradnie.
Mhm. Zaginie.
No można niby ubezpieczyć przesyłkę, no ale to jednak jest bardzo wysokie ryzyko.
Mhm.
Więc stwierdziłem, że wsiadamy w samolot, lecimy do Nowego Jorku, spotykamy się w Central Parku i ja tę kartę odbiorę osobiście i tak też się stało. Nakręcili materiał, to jest moje piękne, piękne dziecko.
Ja tu wam wstawię fragment teraz <laughs> Rafała, który tam pokazuje tą kartę i się cieszy.
I się cieszy.
Dobra, czyli ta karta kosztuje pół miliona złotych.
pięćset pięćdziesiąt. Już bądźmy precyzyjni.
No dobra, pięćset pięćdziesiąt.
Także, czy to jest... No teraz to głupie pytanie, no bo wiem, że to jest twoja najdroższa karta w kolekcji. A jaka była wcześniejsza? Czy to będzie Charizard z base setu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku?
Tak. Tak.
Ponieważ on potrafi teraz kosztować dwadzieścia tysięcy dolarów, trzydzieści, piętnaście?
No tak piętnaście, trzynaście.
No bo teraz te, te ceny to się wahają w zależności od tego, co się dzieje na rynku.
Różnie.
Tak jak Logan Paul otwierał Booster Boxa First Edition, wtedy mieliśmy skok, ceny były napompowane. Teraz te ceny nieco spadły, ale nadal się trzymają wysoko, wyżej niż na początku premiery Pokémon Go, można powiedzieć.
No tak, jak ja Charizarda kupowałem za sześć tysięcy złotych, a teraz on kosztuje trzynaście, piętnaście, dwadzieścia. No to zależy, bo to, to nie, z Pokemonami nie jest tak jak, nie wiem, z kupnem jabłek, że idziemy do sklepu, one kosztują ileś za kilogram i sobie je kupujemy. Em, wszystko zależy od tego, jaką okazję dorwiemy, skąd te karty kupujemy, bo, bo w Europie przecież będą taniej, bo przecież ze Stanów jak kupujemy, to cena, która jest na eBayu, to jest jedno, ale trzeba jeszcze do, ale, y, cło, V A T, ale trzeba też zapłacić podatek na eBayu danego stanu.
Mhm. Tak, wysyłka, cło, jeszcze jakieś kontrole celne, nie wiadomo co.
Jak na przykład kupujemy w Nowym Jorku, to jest osiem albo dziesięć procent, już sam nie pamiętam, więc to jest cena netto.
Mhm. To wyobraźcie sobie, przy takich większych kwotach to jest masakra.
Więc tam trzynaście czy piętnaście tysięcy dolarów za tego Zarda, no to jest netto plus, e, wszystkie narzuty, no i wychodzi z tego niezła sumka. No ale nic nie przebije tego Bulbasaura, bo, e, tu jest pięćset pięćdziesiąt tysięcy w, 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 w kawałku plastiku i to jest największe moje osiągnięcie w życiu, zwłaszcza że to jest Bulbasaur, najrzadszy Bulbasaur, e, świata.
Karta numer jeden.
E, notabene dzień chyba przed wyjazdem do Stanów kupiłem drugiego <laughs> najrzadszego Bulbasaura na świecie, e, japońskiego, który został wydrukowany pomiędzy pięćdziesiąt a trzysta pięćdziesiąt egzemplarzy. Tam już P S A dziesiątka, e, dwie sztuki na świecie mają, e, mają dziesiątkę, więc, więc wow, więc można powiedzieć, że już jestem bulbazaurowym królem. <laughs>
Czyli to jest twój plan teraz na kolekcję, zebrać wszystkie Bulbazaury świata, jakie istnieją.
E, Tak, e, poza tym snapem, którego e, zdobyłem, który jest moim największym osiągnięciem, em, to co chcę zrobić, to zrobić taką wielką ramę, w której będą Bulbazaury z pierwszą grafiką, czyli tą base setową, e, we wszystkich możliwych językach, czyli po japońsku, po angielsku, po holendersku, po koreańsku, po chińsku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Łącznie z Legendary Collection i z base, z base setem dwa, bo tam też ta grafika e, była wykorzystywana. E, I pół tej ramy w P S A dziesięć.
Czyli tak, jedna ściana, sto pięćdziesiąt Pokemonów, druga ściana Bulbazaurów.
Tak, i trzecia ściana, y, sam snap, tak, dokładnie.
Który... <laughs> Jeszcze, jeszcze, jeszcze sam Snap gdzieś tam <laughs> nad drzwiami.
Tak, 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 po prostu w ornamencie prawie, że.
<laughs>
Właśnie ramka się na niego robi, więc już nie będzie stał taki smutny, tylko będzie w takiej czarnej, fajnej ramce i, i będzie to dobrze wyglądało.
Tylko... No i super. dwadzieścia kart na świecie, Pokémon Snap.
Ale tak. Niektóre karty powstały w ilości piętnastu sztuk, czy nawet dziesięciu.
Tak. piętnastu. Natomiast niektórzy, właśnie to jest, ze snapami jest trochę ciężko, ponieważ e, właściciel Poliwaga powiedział na jednym z forum amerykańskim, że on miał dostać swoją liczbę kart, natomiast dostał ją o pięć sztuk mniej.
O.
E, I one dziwnym zbiegiem okoliczności później były sprzedawane przez jednego z deweloperów e, Pokémon Company, więc,
Co? <laughs> Czyżby on sobie tam do kieszeni wziął te wydrukowane karty i...
więc nie wiem. Natomiast właściciel tych kart, jak pokazywał zdjęcie wszystkich Poliwagów, to właśnie pięć brakowało i mówił, że on dostał po prostu pięć mniej.
Mhm.
No jak był dzieckiem, no to przecież się nie kłócił o nie, więc dostał tyle, ile dostał tyle, ile dostał.
Mhm. <laughs>
Natomiast jakie było pytanie, bo już zapomniałem?
Odnośnie tych, że inne karty miały inną ilość druków.
No, no. A, tak, na przykład Charmanderów albo Squirtla było po piętnaście sztuk, ale też nie wiemy tak de facto, ile zwycięzcy dostali, dostali tych, tych wydruków, bo tak jak powiedziałem, z Poliwagiem tych sztuk było de facto o, o pięć mniej.
Mhm. Zatrzymali.
Śmieszna historia jest z Pikachu, ponieważ on został zgradowany przez P S A trzydzieści dwa razy, czyli znacznie więcej niż to, ile był wydrukowany. Dlaczego? Dlatego, że ludzie jak zgradowali sobie kartę, dostali na przykład, nie wiem, siódemkę, to P S A ma tak fantastyczny grading, że można sobie karty regradować aż do skutku. I łamali te case'y i wysyłali jeszcze raz z nadzieją, że dostaną lepszą ocenę.
Mhm.
Więc jak spojrzymy w Population Report, to Pikachu jest więcej niż tak de facto został wydrukowany.
No właśnie miałem o to pytać, czy <laughs> znaczy, że właśnie jest w systemie P S A, że trzydzieści ileś sztuk, a tak naprawdę dwadzieścia istnieje?
Tak, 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 dokładnie.
No to super w ogóle pomyślane.
A jeszcze przecież nie, nie wszystkie rawy dotknęły rynek, więc tak de facto te trzydzieści dwie sztuki mogły być na przykład zrobione z pięciu czy z dziesięciu rawów.
Mhm. Mhm. No jak komuś się nudziło, dostał piątkę, płakał, a chciał siódemka.
I bach, siódemka, ósemka.
No to mówię, zostajemy, zostajemy.
Tak, dokładnie. Na razie z Pikachu żadnej dziesiątki też nie ma.
Mhm.
Tak de facto z dziesiątki to jest, jeżeli dobrze pamiętam, na pewno jeden Poliwag, ale jest, ma star-, bardzo stary certyfikat i to jest taka dziesiątka jak ja baletnica.
Mhm.
E, A z kolei jest jeszcze Gyarados, jeżeli dobrze pamiętam, też w dziesiątce, ale tej karty osobiście nie widziałem, więc, więc się nie wypowiem. Natomiast z Bulbasaura, czy z Pikachu, czy z Charmandera dziesiątek nie ma, czy na przykład z Chansey, więc, więc tak.
Mhm. Mhm. Dobra. Pół, ponad pół miliona za kartę. Nie, nie, nie było ci w pewnym momencie szkoda, że mógłbyś sobie kupić jakieś super fajne auto za te pieniądze? Przecież to jest kupa kasy.
Znaczy, powiem Ci tak, Myślę, że aut jest całe mnóstwo, natomiast w P S A dziewiątce ta karta ma populację dwa i druga dziewiątka jest znacznie słabsza. Jest to artykuł kolekcjonerski, który mimo tego, co mówiłeś, że jak Logan Paul czy Gary Vee napompowali rynek, to karty były droższe, to ostudzenie na rynku po części widać, ale na przykład ta karta, ona z każdej swojej publikacji, z każdej swojej prezencji na rynku, z każdego raza na kolejny raz jest po prostu coraz droższa.
Mhm. Mhm.
Więc myślę, że to nie jest zły pomysł, biorąc pod uwagę inflację, sytuację gospodarczą. I teraz zmieniamy kanał na Nobis w finansach, <laughs> ale myślę, że to jest dobry krok.
No tak.
Zwłaszcza, że powiem wam, tego nie ma na kamerze, ale ten gość, który mi sprzedawał tę kartę, jak już my szliśmy w swoją stronę do auta, a on skręcał do swojego mieszkania na Brooklynie, to on się tak za mną obejrzał, spojrzał się na mnie, miał takie mokre oczy i mówi tak, ja już żałuję. <laughs> Więc i teraz najlepsze, najlepsza część. Jak wróciłem do Polski e, w połowie czerwca, e, to e, dosłownie dzień po powrocie e, jeden sklep japoński wstawił e, siedem snapów na sprzedaż.
Mhm.
Ja się trochę załamałem, bo stwierdziłem, ta karta z przodu wyglądała perfekcyjnie, właściwie wyglądała no identycznie jak moja. No i ja myślę, o kurczę, wydałem tyle pieniędzy, pewnie Rawa mógłbym kupić znacznie taniej.
Taniej. A teraz jak rynek będzie zasypany, to może wartość spadnie, bo będą chcieli też sprzedać w tej Japonii.
Ten, trudno powiedzieć zasypane, jeżeli pojawia się jedna sztuka.
No.
To nie są Charizardy P S A pięć, których jest po prostu trylion.
Mhm. No tak. Mhm.
Ale, ale pomyślałem sobie, kurczę, poleciałbym do Japonii, kupił tego Rawa taniej, poleciał do Stanów, zgradował tę kartę i wtedy tego, tego Bulbasaura miał po prostu taniej, bo w przypadku takich kart średnio jest wszystko jedno, jaką masz ocenę. Ważne, że masz tę kopię i że jest ona autentyczna. A to, czy to jest dziewiątka czy ósemka, to już jest taka rzecz drugoplanowa. Przy tak wartościowych kartach e, zmienia się trochę podejście do kart zgradowanych, ale o tym to można by było robić osobny wykład.
Mhm.
No i ja się tych Japończyków spytałem, ile ta karta kosztuje w Rawie.
Mhm. Jaka była ich odpowiedź?
Poczekaj. Najpierw wysłali mi wideo, bo zdjęcia wyglądały super.
Mhm. Tak.
Ja nawet myślałem, że może nawet lepsza. Przód genialny. Ja mówię, o nie, kandydat na dziesiątkę. Zepsułem całkowicie sprawę. Wysyłają mi zdjęcia tyłu, a tam takie szramy, rysy, taka P S A piątka.
O nie. Aha.
No i oni do mnie mówią sto dziesięć tysięcy dolarów.
No i kto tu jest zwycięzcą przy zakupie karty za sto dwadzieścia pięć tysięcy dolarów?
Więc tak, ja myślę, że szacunkowo ta karta, biorąc pod uwagę, że kilka snapów z tych wystawionych w Japonii już się sprzedało.
<laughs> Mhm.
Sprzedał się Gyarados, sprzedał się Koffing i sprzedał się e, Squirtle, e, Charmander, e, Bulbasaur i, i jeszcze Chansey jest na sprzedaż.
Mhm.
No ale wiadomo, karta za taką kwotę nie sprzedaje się w pięć minut. To jednak musi być kolekcjoner, który zgromadzi pieniądze na rachunku powierniczym i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
E, więc, ym, więc tak de facto biorąc pod uwagę, że Squirtle, który jest tańszym snapem od Bulbasaura, jest znacznie gorzej centrowany, każdy wygląda tragicznie, więc tak naprawdę Squirtla się zgłasza tylko do autentyfikacji, a nie do grade'u, ponieważ te grade'y by były niskie przez to, że są fatalnie wycięte i cały arkusz był fatalnie wycięty.
Mhm.
Bulbasaur powinien być od niego droższy, a oni chcą za Rawa, który jest tak P S A pięć, może P S A sześć, e, chcą sto dziesięć tysięcy dolarów. Więc myślę, że ten kolekcjoner, który mi tę kartę sprzedał, no nie doszacował jej i śmiało mógł wziąć e, dwa razy więcej, co mnie bardzo cieszy.
<laughs> No tak. Powiedz mi jeszcze. Widziałem, że jeden utalentowany grafik zrobił ci polską wersję tej karty. Yy, powiesz mi coś więcej, gdzie będzie można ją dostać?
Tak, tak, tak. Będzie ją można dostać do każdego zamówienia z Pokémon Shop. Taki Bulbasaur, tylko że przetłumaczony na język polski przez bardzo zdolnego grafika. Będzie dorzucany właśnie do każdego zamówienia, więc no, nie każdy taką kartę może mieć, ale w wersji polskiej każdy. Wystarczy tak.
Na pokemon shop kropka p l, a z kodem Hikomikos możecie dostać jeszcze kartę z moim autografem.
Więc tak, i autograf, i, i polski snap Bulbasaur y, może być u Was.
Yy, mówimy coś o premierze, które już są dostępne w preorderach.
Mówimy, mówimy, no o takich najniższych cenach to trzeba mówić.
Booster boxy, booster boxy cztery osiem dziewięć, yy, Elite Trainer boxy jeden cztery dziewięć.
Tak? Tak, najniżej w Polsce.
Yy, tak, ponieważ jest to preorder, można zamawiać i dzięki temu macie pewność, że dostaniecie te produkty po pre-, tak, po tym jak dystrybutor wyśle je na Polskę.
W najlepszych cenach.
Oprócz tego jeszcze widziałem, że tam są takie case'y Ultra Pro, bardzo fajne na booster box, co polecam. Ja kupiłem booster boxa w dwa tysiące dziesiątym czy dwunastym roku z Heart Gold Soul Silvera. Zapłaciłem za niego czterdzieści, czterysta dziewięćdziesiąt złotych.
Już myślałem, że czterdzieści.
Nie, poczekaj, ale, ale fajna sprawa jest taka, że teraz ten booster box się sprzedał ostatnio chyba za pięć tysięcy euro, czyli to jest jakieś ponad dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
Aż taka okazja to nie była. Prejs, to ty jesteś bogatym kolekcjonerem.
Ja tego nie sprzedaję, bo mam pieniądze w kartach.
Chyba to kupię.
Nie, nie sprzedam ci.
No na pewno.
Możemy się zamienić za Bulbasaura.
O nie!
<laughs> Dawaj tego Bulbasaura, dawaj go.
O nie!
<laughs> Dawaj tego Bulbasaura. <laughs> Dawaj tę kartę.
To będzie można dać na zajawkę też. Dawaj tego Bulba...
Nie oddam!
Dawaj tego Bulbazaura!
Nie!
Dawaj go! Dobra, debile w parku biegają. Mam, słuchajcie, boosterek. Dostałem od The Pokémon Company booster z Pokémon Go i wziąłem ją specjalnie na tę okazję. Także to jest booster z Niantic The Pokémon Company współpraca. Odpakujemy sobie go
A wszystkich sto pięćdziesiąt lub więcej jest. Ja mistrzem Pokémon zostać tak bardzo chcę.
i pokażę Wam, jakie są karty w środku tego boosterka, bo to nas interesuje dzisiaj. Mamy tak, Charmandera. A może Ty będziesz czytał nazwy kart?
Nie, no rób już.
Zrobisz mi dubbing. Rafał będzie czytał nazwy kart Pokémon. Zobaczymy, czy zna wszystkie.
Charmander. Pikachu. Squirtle. Bidoof. Meltan.
Radiant Charizard! Co jest grane?
Wytniesz tę moją ku...
Nie! Uuu! Dawaj koszulkę, dawaj koszulkę! Dawaj koszulkę!
O matko!
A to nie była jeszcze rerka! Teraz patrz, co będzie. E, e, głów, o, jeszcze wie, a, kij z, kij z tymi już!
Tyranitar.
Czekaj, Charizarda trzeba zabezpieczyć.
Dawaj.
Nie umiesz wkładać. Zniszczysz mi ten... Zgrejduj mi go.
Dobrze. No pchaj.
No wchodzić nie chcę. Dobra, jest Charizard, słuchajcie. Shining... Shiny, chciałbym. E, Radiant Charizard to jest nowy rodzaj kart nazywanych jako Shiny. Oprócz tego jeszcze tutaj Tyranitar, Energia i tutaj takie rzeczy. Właśnie, mogę prosić o autograf pana?
Proszę bardzo.
Ale, ale nie, ja nie żartuję. <laughs> Masz coś do pisania? Ja tę kartę wysyłam. <laughs> Wysyłam, masz, weź ją!
Nie ma odbiorów osobistych.
<laughs> Nie ma, nie ma, to jest wyjątek, słuchajcie. <laughs> Napiszcie, jaki jest wasz ulubiony Pokémon w komentarzu. I wracam, słuchajcie, z GoFestu, także mam, jedna osoba dostanie taki zestaw, pocztóweczka i naklejki z GoFestu, także zostawcie komentarz, wybiorę jedną osobę, która to wygra. Czas zgłaszania się macie do końca miesiąca, także spokojnie, kto dostanie powiadomienie, to obejrzy, kto nie dostanie, to trudno. Chodź tu, muszę ci podziękować. Rafale,
Nie, nie, nie. Nie, Rafale. Królu Bulbazaurów. Ustaliliśmy to.
także królu Bulbazaurów, dziękuję za spotkanie, spędzony czas i widzimy się niedługo w kolejnych filmikach.
Tak, będę jeszcze w milionie filmów.
Teraz jesteśmy w Polsce, jest okazja do nagrywania. Dobra, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, cześć!